Cześć wszystkim! Dzisiaj w filmie pokażę Wam, czym charakteryzuje się nowoczesna odzież i jakie są obecnie najmodniejsze opcje. Omówimy kilka kluczowych cech, takich jak funkcjonalność, zrównoważony rozwój i oczywiście styl. Przygotujcie się na przegląd kilku ciekawych trendów i inspiracji, które pomoga Wam stworzyć własny, modny look. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w świat nowoczesnej odzieży i modnych opcji. Zastanawiacie się, co jest teraz na topie. Jakie są charakterystyczne cechy ubrań, które definiują współczesny styl? No to zaczynamy. Rodzaje i cechy nowoczesnych stylów to temat rzeka. Mamy tu ogromna różnorodność, od minimalistycznych krojów po ekstrawaganckie, awangardowe projekty. Współczesna moda cechuje się przede wszystkim swoboda i indywidualizmem. Nie ma już sztywnych reguł, a eksperymentowanie z różnymi stylami jest wręcz mile widziane. Dużą rolę odgrywa funkcjonalność ubrania, maja być wygodne i praktyczne, a jednocześnie stylowe. Widzimy powrót do naturalnych materiałów, takich jak len, bawełna organiczna czy jedwab. Kolorystyka jest równie zróżnicowana od stonowanych, neutralnych barw po żywe, intensywne odcienie. Ważne jest też zrównoważone podejście do mody, coraz więcej osób zwraca uwagę na pochodzenie ubrań i ich wpływ na środowisko. To wszystko sprawia, że współczesna moda jest niezwykle dynamiczna i ciekawa. Klasyfikacja nowoczesnych stylów może być trudna, bo granice między nimi często się zacierają. Mówimy tu o fuzji różnych trendów, o eklektycznym podejściu do mody. Ale spróbujmy wyróżnić kilka głównych nurtów. Mamy na przykład styl minimalistyczny, charakteryzujący się prostota krojów i stonowana kolorystyka. Potem jest styl sportowy, który wkroczył już dawno poza siłownię i stał się integralna częścią codziennych stylizacji. Styl boho z jego luźnymi fasonami i etnicznymi wzorami to kolejna popularna opcja. Nie możemy zapomnieć o stylu streetwear, który łączy elementy mody ulicznej z elementami high fashion. A na koniec, ale nie mniej ważne, mamy styl glamour, pełen błysku, luksusowych tkanin i efektownych dodatków. To tylko kilka przykładów, a w rzeczywistości możliwości jest znacznie więcej. Męskie trendy to prawdziwa eksplozja kreatywności. Widzimy powrót do klasycznych fasonów, ale z nowoczesnym twistem. Koszule w nietypowych wzorach, spodnie o kroju slim fit, ale też wygodne, luźne modele. Dużą popularnością cieszą się kurtki bomberki, parki i ramoneski. Nie brakuje też miejsca na swetry o ciekawych splotach i bluzy z nadrukami. W męskiej modzie coraz większa rolę odgrywają dodatki zegarki, okulary, torebki. To wszystko pozwala na stworzenie indywidualnego i niepowtarzalnego stylu. Mężczyźni coraz śmielej eksperymentują z kolorami i wzorami, łamiając utarte schematy. Damskie trendy SA równie fascynujące. Sukienki maxi, spódnice midi, spodnie z wysokim stanem to tylko niektóre z elementów, które królują w damskiej garderobie.
Dużą popularnością cieszą się oversize'owe bluzy i swetry, które zapewniają wygodę i komfort. Wśród dodatków dominują torebki w różnych rozmiarach i kształtach, biżuteria, szaliki i kapelusze. Nie brakuje też miejsca na odważne kolory i oryginalne wzory. W damskiej modzie widzimy również coraz większy nacisk na etyczne i ekologiczne aspekty. Kobiety chętnie sięgają po ubrania wykonane z naturalnych materiałów i pochodzące z zrównoważonych źródeł. To pokazuje, że moda może być zarówno stylowa, jak i odpowiedzialna. I na koniec nie możemy zapomnieć o nietypowych nazwach, które pojawiają się w świecie mody. SA to często nazwy inspirowane sztuka, literatura, a nawet filozofia. Spotykamy się z nazwami, które brzmią niezwykle oryginalnie i intrygująco, dodając ubraniom dodatkowego wymiaru. To element marketingowy, ale również odzwierciedlenie tego, jak współczesna moda sięga po inspiracje z różnych dziedzin życia. To wszystko sprawia, że zakupy ubrań staje się prawdziwa przygoda. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w świat nowoczesnej odzieży, sprawdzimy, co jest teraz na topie i poznamy kilka nietypowych nazw, które ostatnio zyskują na popularności. Zaczynamy od mody dziecięcej. W dzisiejszych czasach buty dla dzieci to nie tylko funkcjonalność, ale też prawdziwe dzieła sztuki. Mamy buty z LEDowymi światełkami, które zachwycają najmłodszych. Projektanci bawią się kolorami i wzorami, tworząc buty z motywami z ulubionych bajek, zwierząt, a nawet kosmosu. Oczywiście, komfort jest priorytetem, materiały SA miękkie, oddychające, a konstrukcja butów zapewnia odpowiednie podparcie dla stopek. Zwróćcie uwagę na buty z podeszwami amortyzującymi, które chronią delikatne stawy dziecka podczas zabawy. A co powiecie na buty z regulacja szerokości? To prawdziwe zbawienie dla rodziców, którzy szukają idealnego dopasowania dla swoich pociech. Nie zapominajmy też o butach wodoodpornych, idealnych na deszczowe dni. Różnorodność jest ogromna od klasycznych trampek, przez wygodne botki, a z po kolorowe kalosze. Wybór jest naprawdę imponujący. Przechodząc do filmów, widzimy, że trendy w modzie dziecięcej SA mocno inspirowane tym, co pojawia się na ekranie. Ulubione postacie z bajek i filmów animowanych często pojawiają się na ubraniach i dodatkach. To świetny sposób na połączenie pasji dziecka z moda. Filmy wpływają nie tylko na wzory, ale i na kolorystykę. Jasne, pastelowe barwy, ale też żywe, intensywne odcienie, które przyciągają uwagę. Warto śledzić najnowsze produkcje dla dzieci, żeby być na bieżąco z najgorętszymi trendami. A teraz kilka słów o zdjęciach. Instagram i inne platformy społecznościowe SA prawdziwa kopalnia inspiracji. Zdjęcia stylizacji dziecięcych pokazują, jak łączyć różne elementy garderoby, tworząc unikalne i modne zestawy. Możemy podpatrzeć ciekawe pomysły na stylizację na różne okazje od codziennych spacerów po uroczyste wyjścia.
Zdjęcia często prezentują też najnowsze kolekcje znanych marek, dzięki czemu możemy zobaczyć, co jest teraz modne. Pamiętajcie jednak, żeby inspirować się, a nie kopiować. Najważniejsze jest, żeby dziecko czuło się komfortowo i swobodnie w swoich ubraniach. I pamiętajcie o tym, że zdjęcia to tylko inspiracja, a nie dyktat mody.